Dobry w ogóle.
I pogadamy, nie?
Jeszcze kogoś tam brakuje? Nie, wszyscy mają metryczki, wszyscy
Nie, jesteśmy wszyscy.
Ale moment, nie ma tych.
dali? Tak.
Ja kapkę tam masz, tam masz, tam
Czego nie mam?
Tam masz słuchawki.
masz.
Zaopatrzyć się w te wszystkie tam przybory.
Tak jest. Mam swoje.
Dobra.
I okularów.
No to teraz zadanie bojowe. Wieszamy tarczę.
Inaczej, nie wiem, okulary gdzie będą?
Proszę bardzo, każdy sobie weźmie tarczę jedną.
Chyba to nie wziąłem.
Kawa to nie było?
Mogę długopis, żeby to opisać?
Maciej?
Tak?
Kawa nie było?
Nie?
Nie?
Moment, okularów tego nie ma ochronnych.
Nie, nie ma.
A tu Aha, dobra.
Wskaż, czy nie będzie nikt strzelał chyba, nie?
Tak, wiem.
Nie, no dobra, dobra, po prostu myślałem, że...
Kolega chce tarczę, czy nie? Halo, halo.
Halo, pan nie słyszy? Tarczu.
Wieszamy. Ściskam tą klamrę, wkładam.
Jak to zrobić jedną ręką?
Wiem, cicho, nawet się udało zawiesić.
Kto założył, przyciska start z prawej strony.
Lekko przetoczone. Start.
To ona mi się wygła. Też.
Czekaj, zobacz. Jak masz tak, to tak delikatnie przyciskasz. Ale puszczam to zobacz. Cyk, uchyla się tu.
A, no tak.
Tak trochę trzeba kombinować.
Dobrze.
Dobra, ściskam, jedzie.
Mogę cofnąć tarczę, bo zobacz, jak ona jest tam.
Dobrze, nie silniej.
To będzie, to strzelaj w prawą dwa razy. Jak będziemy strzelać do prawej, raczej do tych trzech małych, to lewej nie strzelaj, najwyżej prawą.
Ona się cofnie, bo jeszcze zaraz.
Dobra.
Obracam, słucham.
Teraz zasady. Pierwsza piątka, strzelamy próbną serię to pole.
Tak. Mhm.
Druga seria 15 strzałów i po 5 do każdej z tych. Tyle, że mamy już w magazynku 15, nie? To musimy sobie sami tam policzyć.
Tak. Policzyć. Mhm.
Dokładnie. Co jeszcze? Kto nie strzela może, bo tu widzę, pan strzelał z czegoś, tu pan też strzelał, tu kolega.
Co? Dawno.
Proszę, dawno.
Dawno, no wszyscy dawno, ale
Też.
Wszyscy.
coś tam w głowie zostało.
Kiedyś to było.
Czyli tam krótko przy...
Ja strzelałem tutaj nawet.